Dlaczego symetria? Dlatego, że dość mam chaosu. Symetria jest jakby, jakby odbiciem, jakby harmonią.
Otwieramy dzisiaj atelier Symetria i biuro Agencji Mody Prestige.
Atelier Symetria jest to miejsce, gdzie będzie można się pięknie ubrać, pięknie pomalować, zrobić wspaniałą fryzurę, odchudzić. Wszystko, co można zrobić z ciałem i z duchem.
Wystąpiły dziewczyny, to były uczestniczki wyborów Miss Polonia Podbeskidzia dwa tysiące dziesięć dwa tysiące jedenaście oraz modelki, które występują tylko na pokazach mody. W tym miejscu będą się cyklicznie odbywać takie pokazy mody, sesje zdjęciowe, spotkania biznesowe, firmowe i porady stylistyczne.
Projekt wykonała pani Renata Weber, której pracownia mieści się w, w Cieszynie. Natomiast drugi pokaz był w ubraniach, które ja importuję z Włoch.